Modlę się w łóżku. Czy to ok? Posłuchajcie odpowiedzi. Dzisiaj pytanie zadaje Filip. Ojcze Remigiuszu, każdego dnia modlę się rano i wieczorem, odmawiając różaniec, brewiarz oraz inne modlitwy, leżąc po prostu w łóżku. W ciągu dnia też staram się modlić w myślach, pracując, jadąc autem, czy po prostu siedząc. Moje pytanie brzmi, czy moja postawa podczas modlitwy jest grzechem, nieuszanowaniem modlitwy? Liczę na ojca odpowiedź, serdecznie pozdrawiam, zapewniając o modlitwie, za którą Filip bardzo serdecznie Tobie dziękuję. Filip, na pewno nie jest to grzech. Dobrze, że się modlisz. Natomiast w modlitwie potrzebny jest również szacunek do Pana Boga. I teraz, gdybyś nie zadał tego pytania, tylko tak robił, że się modlę w łóżku i dla ciebie jest to okej, to nie byłoby problemu. Problem się pojawia, ponieważ pytasz się, czy to jest grzech. To znaczy, że masz wątpliwość, czy tak mogę stawać przed Panem Bogiem. Ponieważ w stawaniu przed Panem Bogiem trzeba okazać, jakby powinny być dwie rzeczy. Powinno być okazanie szacunku i jednocześnie co do zasady postawa, która jest dla mnie wygodna, że się mogę z Bogiem spotkać. Czasem są postawy pokutne, to jest inna sytuacja. Mówimy o normalnej modlitwie w ciągu dnia, kiedy właśnie mówię brewiarz, modlę się Pismem Świętym, odmawiam różaniec i każda taka modlitwa wymaga, żeby się skupić na Panu Bogu też, że jest mi wygodnie, ale jestem pełen szacunku. I są osoby, które będą szanowały Pana Boga leżąc, ale nie mają pytań, nie mają wątpliwości, tylko po prostu tak stają, tak się modlą. Zanim staną, to odmawiają brewiarz, jeszcze nie zapalą światła i już tam z komórki, która sama świeci w sobie, to po prostu modlą się. Albo biorą słowo z dnia, albo wieczorem. Tak niektórzy funkcjonują i nie można powiedzieć, że to jest źle czy dobrze. Ta osoba musi sama zobaczyć, czy ja tak przed Panem Bogiem mogę stawać, czy to dla mnie jest w porządku. Niektórzy w domu mają najważniejsze rozmowy w łóżku, a inni przy stole. A jeszcze inni uważają, że taka ważna rozmowa to musi być po modlitwie i trzeba przy ładnie zastawionym stole. I każdy ma swój styl, każdy ma jakiś swój rytm i tego się trzymamy. Także tutaj nie ma takiej odpowiedzi grzech, czy na pewno nie jest to w ogóle grzech, tak? Tylko czy może jest coś więcej. I ja zachęcam do tego, żeby w postawie wymagać od siebie. Że to sprzyja, że ja nie tylko wymagam skupienia, ale to że ja Staję przed Królem, staję przed moim Bogiem, przed moim Stwórcą i Panem. No i znowu, dla kogoś to będzie, że trzeba klęczeć, dla kogoś leżeć krzyżem, a dla kogoś, że stać, a naprawdę ja dużo się modlę na siedząco. Ale staram się jakąś taką godną postawę na siedząco. Jak kto uważa, pamiętam jak byłem w Stanach, to zawsze mnie jakoś tak irytowało, że oni modlą się z rękoma w kieszeni. Ale dla nich to jest normalne. I w ogóle pytanie o to, czy zwracanie uwagi, ma kartkę, śpiewnik, kartkę śpiewa, ręka w kieszeni druga. No i to jest u nich przyjęte kulturowo i tak się modlą. No okej. Ważne, że on, ten człowiek, wyraża w tym szacunek. Dla nas to by było nie do przyjęcia. To po prostu mogę sobie wyobrazić, że w jeden ksiądz takie coś by młodego człowieka wyrzucił z kościoła. No a tam to jest normalne i nawet na spotkaniach modlitewnych księża tak się modlą. Tak. Dobrze, Filip, myślę, że odpowiedziałem na twoje pytanie. Komentujcie, piszcie swoje komentarze, co uważacie na dany temat. Kolejne pytania pod odcinkiem 200 i kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał. Dzięki wielkie za wysłuchanie tego odcinka. Z Panem Bogiem.